Witajcie. Znowu przyniosłem kilka gadżetów. No w zasadzie trudno je nazwać gadżetami. To jest gwóźdź. Gwóźdź wcale nie tak dawno temu pojawił się w historii ludzkości. A ten gwóźdź to jest gwóźdź pokryty mosiądzem. To kolejny etap w rozwoju ludzkiej technologii, bo ten gwóźdź nie rdzewieje w przeciwieństwie do tego. No ale mamy bardziej skomplikowane urządzenia, na przykład miarkę. Miarkę genialną, bo miarkę składaną, miarkę, która może zmieścić się w kieszeni, miarkę złożoną z drewnianych, polakierowanych deszczułek. No ale mamy też postęp, ponieważ miarka, którą pokazywałem już w poprzednich filmach, może być miarką zwijaną, miarką, <clears throat> która nieoczekiwanie stała się kawałkiem taśmy metalu, która rozwija się i zwija i pozwala wymierzyć długość, sprawdzić kąty, prawidłowo ustawić meble. Ale mamy też urządzenia jeszcze bardziej skomplikowane. Dziś one wydają się banalne. Mały śrubokręcik, który jest tak naprawdę miernikiem prądu, napięcia w gniazdkach czy w kablach elektrycznych. Kiedy montujesz jakiekolwiek urządzenie elektryczne w domu, elektryk, ty sam sprawdzasz, czy rzeczywiście w tym kablu płynie prąd, płynie napięcie. Ale mamy urządzenia jeszcze bardziej zaawansowane, na przykład tablet, czy też czytnik e-booków, gdzie istnieje pewnie kilka tysięcy, jeśli nie kilkanaście tysięcy najróżniejszych patentów, dzięki którym na przykład przy pomocy dotyku możesz włączać poszczególne funkcje. Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo często nie doceniamy swojej codzienności. Nie doceniamy tego, że otaczają nas wspaniałe cuda technologii, ale tak naprawdę te wspaniałe cuda technologii są cudami naszego umysłu. Najbardziej skomplikowany z organów, najbardziej zróżnicowany, ciągle niepoznany to nasz genialny mózg. W Polsce 72, 73 według różnych danych procent PKB, czyli tego, co zarabia państwo, tego, co państwo generuje jako zysk, uzyskują małe i średnie przedsiębiorstwa, w tym mikroprzedsiębiorstwa. Ponad 30 kilka procent z tej grupy to są firmy, które w ogóle nie wzięły nigdy żadnego długu, czyli się samofinansują, są w bardzo bezpiecznej ekonomicznej sytuacji. Jakie ma to znaczenie dla mnie, dla Ciebie, dla nas wszystkich? Otóż wykreowujemy dzięki genialności naszego mózgu, dzięki własnej przedsiębiorczości tak wspaniałe osiągnięcia, jak miarka jak gwóźdź. I nawet nie uświadamiamy sobie, jak one bardzo rewolucjonizują nasze codzienne życie. Jesteś otoczony, otoczona genialnymi wynalazkami, rzeczami, które zmodyfikowały Twój sposób życia, ubierania, jedzenia, podróżowania, myślenia, przesyłania informacji. I jeśli spojrzysz na siebie jako na istotę absolutnie genialną, która także może wygenerować kreatywne rozwiązania i dodasz do tego swoją własną przedsiębiorczość, to nagle może się okazać, że dołączysz do tych 72 lub 3% genialnych polskich przedsiębiorców, którzy dźwigają to państwo do przodu. I to nawet nieważne, że państwo jakoś słabo dba i nie dopieszcza prywatnych przedsiębiorców. To nawet nieważne, że ustawodawstwo wcale nas nie wspiera. Najważniejsze jest to, że potencjał twojej kreatywności i twoja własna, niezależna przedsiębiorczość zestrzelone razem mogą wykreowywać tak genialne rozwiązania, tak cudowne wynalazki. Cudowne w swojej prostocie, w swojej przydatności albo w swoim skomplikowaniu. Ale dzięki takiemu myśleniu właśnie nasze życie po prostu staje się lepsze. A twoje osobiste funkcjonowanie może okazać się absolutnie genialnym sposobem na flow, na przepływ, na rozwój, na osiąganie ponadprzeciętnych rezultatów. W gruncie rzeczy to jest niewielki krok. Wystarczy tylko połączyć te dwie rzeczy, własną kreatywność i własną przedsiębiorczość, a wtedy twoje życie, twój sposób funkcjonowania, ale także twoje pieniądze wchodzą na wyższy poziom rozwoju.